Z tej strony Maciej, Kuba.
Witam serdecznie.
No i witamy w kolejnym odcineczku. Dzisiaj naprawdę mocne nowe nabytki. Traktor Fendt oraz Mulcher. Wreszcie traktor Fendt. Mamy 200 tysięcy kredytu, ale ciągnik, który ma ponad 300 koni. No jak wiecie, na naszych górkach z maszynami typu no, rozsiewacz wapna, maszyny no nie dawały radę, no i stwierdziliśmy, że kurde, no jednak trzeba kupić nowy ciągnik. No na kredyt, ale tak. Będzie przychód z biogazowni, nie? Będzie potem przychód za sprzedaż, mamy trochę tam owsa, mycha pszenicy, nie? No i zawsze coś, kurde, no coś tu zawsze, że tak powiem wam szczerze, no zarobimy, nie? Ogólnie tak, dzisiaj 16 z mulcherem, daje radę, a naprawdę ten mulcher tej 16 no pasuje, nie? Bardzo chciałem właśnie mulcher, kurczę, który jest właśnie z tego, na kółkach, a nie zawieszany i myślę, że fajnie wyszło. Nie wiem, co wy sądzicie, ale mi się podoba. <laughs> Panu Kubie też się podoba.
Ale teraz idzie robota, człowieku.
Jo, teraz to będzie się aż chciało orać. Ogólnie tak, mamy też małe pole skoszone kukurydzą przy gospie, na tamtym polu byśmy zrobili, nie wiem, 3 razy ten mulcherem i byłoby tyle, teraz no robimy to pole co w poprzednim odcinku. Nie, mi tym bardzo mi się ten Ursus tego mulchera podoba. Siedzi mi ten Ursus z tym mulcherem. Taki chamski, wiesz, taki zestaw z PGR-u, nie?
No, no.
Ogólnie no mówię, Kuba dzisiaj ora, przepraszam za teksturę orki, ale jest bug w nowej aktualizacji i byśmy musieli to talerzować, żeby tej tekstury nie było, a talerzować to zaś grubata głupiego, nie? Ale nie, Kuba, ten Fendt ładny.
Ale to mordę drę.
Jo, ale ten Fendt ładnie z tym pługiem wygląda. Ogólnie tak, był plan na John Deere'a, ale z John Deere'em był taki problem, że John Deere podczepił się pług, wywalał go w kosmos, tak jak przy New Hollandzie. Oraz John Deere jechał tylko 38 na godzinę, no to jest tyle, ile w sumie nasza 16 trochę mało. No i stwierdziliśmy, niech to będzie właśnie Fendt, nowa marka na gospodarstwie, nie mamy jeszcze nic z Fendta. No zobaczymy, jak się spisze, jak coś najwyżej możemy iść Fendta zawsze, nie? Ale fajnie jak ten Fendt wygląda, co? Mi się wydaje, że ładnie z tym pługiem będziesz wchodził, dobrze. No trochę nas zaś orki czeka, myślałem ogólnie o głęboszu, ale stwierdziłem, ten pług chyba z 3 metry mi się wydaje on bierze, on dość dużo bierze jak na pług, mi się wydaje ten niebieski.
No sporo, sporo.
No a głębosz...
Nie, człowieku, ja się dzisiaj z tobą nie zamieniam.
A jak nie, no chłopie, ty chcesz sobie poorać nowym nabytkiem, człowieku.
Ty już się naorałeś, jeden przejazd zrobiłem.
Aha, no niepełny nawet. Ja tylko już spróbować byłem. Nie, naprawdę Fendt, nie naprawdę, case z tym pługiem też fajnie wyglądał, ale Fendt, ogólnie w realu nagrywałem identyczny zestaw takiego Fendta, identycznego.
<laughs>
Tylko że z pługiem Lemkena piątką, ale Lemkena, bo to jest raby, ale też bardzo ładnie wygląda. No i ta tekstura jest ohydna. Mamy pług się słabo ustawiony, nie kryje w ogóle prawie. Wszystko na wierzchu zostaje. <laughs> Boże, już wrzesień, już po kiszonkach, a sąsiad dalej bel nie pozbierał, jak widzicie po lewej.
Jo.
Nie spieszy się.
Ogólnie Mulcher bardzo fajna animacja, na tym Mulcherze już raz grałem, bardzo fajny. I fajnie było zaczepiane właśnie na belkę, a nie na zaczep, ani dolny, ani górny, to też jest tak coś innego, nie? Mówię, wziąłem 16 z tego względu, że 16 mało u nas robi, bo mało dla niej jest robota, ja z tym Mulcherem będzie sobie mogła polatać, nie? I trochę motogodzin powbija. Mówię, no Fendt na dotarcie będzie przy pługu chodził. Mówię, no w kolejnym odcinku na pewno zrobimy taki odcineczek typowo, no nie wiem, albo już wiosnę sobie zrobimy, zobaczymy, bo w sumie na jesień już posialiśmy dwa pola, nie? Jo, dwa czy więcej? Dwa.
Dwa.
Miało być więcej pól, ale no okazało się, że pan Rzepak stwierdził, że no już za późno jest na sianie rzepaku, no i... I tak, wreszcie mamy GPS-a, to na co czekaliśmy, więc wreszcie, bo fajnie się ora. Teraz na GPS-ie czy bez?
Na.
No i to teraz będzie już idealnie wszystko szło. Nie no, tak gdzieś połowę odcinka się zamienimy. Trochę sobie potem Kuba porobi. Ogólnie na tej mapie jest najwięcej orki, ale od kolejnego sezonu będzie mało orki, bo będą tylko pola po kukurydzy. Wymagały orki, a teraz wymagały wszystkie. No nie dlaczego, może dlatego, że te pola sobie też niektóre sialiśmy modem przed, wiecie, przed sezonem, przed tej graniem naszym. Ale już jest w porządku, no i cieszymy się ogromnie z tego. Jedynie w tym mulcherze mnie boli, że on ma z jednej strony wystający zaczep, z drugiej strony wystające koła, nie? Jak się jedzie przy krzakach, to trzeba uważać.
Kolizjuje.
Tak, kolizję. Ogólnie pod odcinkiem jakieś tam dokończenie prac, kukurydzę skończyliśmy na tym małym polu, na tym polu też wszystko podokończane, no takie prace typowo, wiecie, że wszystko poogarniać, udało się zrobić to najważniejsze, nie? Ale ta orka, ej, doganiśmy z tą orką w miarę, patrz, dużo daleko nie są od ciebie aż, jednak to w miarę idzie.
Nie, człowieku, tu na GPS-ie teraz to się leci jak zły.
No nie no, ta orka naprawdę aż się chce teraz orać, nie? I zestawy lepsze. Potem też pewnie drugi zestaw, czyli pewnie sobie Steyra albo Case'a sobie przywieziemy z tą Unią do orki. I wtedy, albo Zetora nawet i będziemy sobie orali też dwójkę. No bo jednak jeszcze to drugie pole z orki, a orki trochę będzie, nie? Mówię, no fajnie.
Ale on w środku zarąbiście wygląda.
Jo, Fendt naprawdę. I też szukałem go, mówię, ten mi się bardzo spodobał, fajnie zrobiony. Mówię, jakieś fajne oponki mu dałem, od razu wydałem mu najwięcej koni jak się da, bo właśnie na tej mapie nam brakuje czegoś mocnego, nie? No kredytu jest dużo, a wiem jaki kolejny odcinek możemy zrobić. Ej, orkę zimową w śniegu, plus sprzedawanie na przykład płodów, nie? Bo to będzie zima, to będą pewnie sprzedaże.
O!
To by był nad spoko zrobić.
Dobre.
W kolejnym odcinku, może też jak się trochę i sprzedawanie biogazowni, wiesz, żeby trzeba je sprzedawać, bo to trzeba łyżką tam po to podjeżdżać, nie?
No jo.
Zresztą będzie co robić w sumie. No wiosna też tutaj będzie trochę co robić, bo trzeba będzie posiać kukurydzy, pouprawiać. No jest co robić.
Plus na tym polu, na którym teraz jedziemy, tu będzie posiany owies. Tak myślę, Kuba, nie jak ty, bo owies daje chyba najwięcej słomy jako zboże, mi się wydaje.
Nie wiem, ale chyba tak.
No, w sumie mamy chyba posianą już nie pszenicę, no to możemy tu owies sobie walnąć, będzie fajny kawałek, owies się tak dużo nie sypie. I to będą fajne akcje zbierania bel na tym polu, nie? Bo to pole jest pod górkę naprawdę. Tu z tymi prasami, ja już widzę, jak to będzie case'a ściągało, nie? Jak będziemy kosili zboże, człowieku.
<laughs> Nie, to będzie coś pięknego.
To będzie coś pięknego. Ale fajnie się te zestawy wyglądają, naprawdę podoba mi się ta orka plus ten Ursusik z tym. Znaczy, może w końcu już jakieś wapno walniemy, bo też trzeba będzie powapnować, może coś tam poprawiamy, zobaczymy. Albo sobie je wiosną walniemy wapno. Bo w sumie uprawiać nie ma sensu na zimę, bo chwasty potem wyjdą. Nie, w sumie jak jest pora, to chwasty nie wyjdą. No zobaczymy zresztą. W ogóle, co zobaczę teraz tak z ciekawości, bo na tej mapie jeszcze nie grałem, jeżeli chodzi o sprzedawanie zbóż, kiedy są jakieś fajne ceny. Co my w ogóle mamy? Mamy pszenicę i owies. Chłopie, owies na tej mapie w styczniu aż parę po dwa kafle, to fajnie. Pszenica sięga po 1200, wszystko jest do sprzedaży w styczniu. No chyba że przewiniemy do stycznia i faktycznie zrobimy sobie w kolejnym odcinku takie orki zimowe, nie? I plus jakąś sprzedaż zbóż.
Można, można.
Można, no to może tak coś ogarniemy. No kolejny raz jesień to nie wiem, czy nam będzie się chciało. Jak widzę, orka ci idzie w porządku ogółem. Na pewno potem się tu kolejny zestaw to się na pewno przywiezie, żeby to szło jeszcze szybciej, no bo jednak orka, no mimo że idzie dobrze, to idzie trochę wolno, a my na te dwa pługi damy radę.
Same te.
Ciekawe, czy jakby głęboszą robiliśmy, to też by była taka tekstura, czy by zniknęła, nie wiem.
Po głęboszu byłaby tekstura jak po kultywatorze.
Aha, no dobra. No ale oramy to jest trudno. No mówię,
Tak mi się wydaje, bynajmniej.
ale jak tu walniemy wapno na to coś, to nie będzie tego widać, to spoko będzie po tej orce. Ogólnie mogliśmy to wywapnować po mulczowaniu, ale to by musiał mieć całe pole zwmulczowane, bo jednak wiadomo, wapno daje dużą szerokość. Chyba, że tego klina zrobię do końca, choć ten klin jeszcze dużo jest i potem się najwyżej zamienimy. O, orki będzie jeszcze dużo, a mulczowanie raz do roku to trochę sobie pomulczuję najwyżej więcej.
O, no spoko.
A Kuba będzie potem robił już po drugiej stronie, bo tego pola wolno powiedzieć. Nie no, naprawdę, jest spoko, jest wpytka. Bo no, na wiosnę wiadomo się w ogóle kiedy sobie sprawdzę płodozmian, kiedy wolno siać tego? No wiecie kogo, pana Owsa. Pan Owy jest do siania na marcu? A to dziwne, no to spoko. I na kwietniu.
To, no to dobra, to będziemy na marcu działali już, nie? Na marcu będą fajne, będą te nawozy będą już ogarniane, na pszenicę to wszystko, opryski. A nie, w sumie, ej, ominą nas opryski tylko na jednym polu, bo większych polu oraliśmy, to nie będzie chwastów, nie? Jedynie opryski będą tam, gdzie jest to pole, wiesz jakie to, tam gdzie Klejsa ściągało, nie?
No, no.
Bo tam nie było orki.
A, tam o.
Tam było talerzowanie, tam więc no... Ogólnie myślałem kupować mulcher ten oryginalny, wiesz, ten zawieszany 6-metrowy, nie?
No.
Ale stwierdziłem, ten tak będzie chyba bardziej pasował, taki inny jest. Bo ten 6 metrów...
Znaczy wiesz, w późniejszym czasie będzie można do Fendta go kupić.
Tak, to wolno. Znaczy to mi się wydaje, że New Holland też dźwignie go, bo jednak mulchera tak tam ciężko nie ma. Czy w realu mulchery ciężko bardzo mają, ale w farmingu... W ogóle w farmingu z tymi mulcherami się dość szybko idzie, bo w realu no... Mamy mulcher i to trochę jednak wymaga, nie? Bo to na resztki przemielić, jakiś kamień się natrafić, czy daj Boże co innego, to najgorzej wtedy. No i patrz, już zmulczowałem pół pola. Panu powiem.
A ja już zaorałem pół zmulczowanego. Prawie.
No, to też spoko. No ja jeden rządek i się zamienimy, tak będzie sprawiedliwie, ja mówię.
Dobra, spoko.
Wtedy jest spoko.
Dojadę do końca i mogę się zmieniać.
Ja to ja się jeszcze ustawię na drugą stronę. Bo tu ładnie zmulczowałem. Jak to do GPS ustawiony, nie? Bo na GPS-ie grałem.
Jo.
O Jezu, to prawie teraz z Ursusa wypadłem, jak po tym mulczowanym pojechałem ogółem. Znaczy po Boże, po ranym.
Ale nie, ten Fendt to jest baja.
A tak teraz sobie pobiegnę i sobie zobaczę, jak to idzie. No, nie no, ładnie wygląda. Ogólnie obciążnik na razie ma ale patrz, ma wielkie opony te przednie, nie? Człowieku.
No, to fakt.
To jest taki bysior. Ty to widzę bez poprzeczaka orasz, nie? Do miedzy dojeżdżasz.
Nie, zostawiam, zostawiam.
Aha, dobra. O Jezus, czemu nie przyłączyłeś na obciążnik? Ty dziadzie.
Co?
Na obciążnik nie przyłączyłeś opuszczanie, mi się Nie?
Nie.
A to ja miałem obciążnik, mi się obciążnik opuścił. Dobra, otworzę sobie szybkie, żeby trochę go w środku ubrudzić tym kurzem. <laughs> A nim w sumie też jeszcze nie jeździłem. Zobaczę, jak to będzie szło. O, idzie chłopiec wściekły.
A pewnie.
W ogóle czy ten pług jest ten ustawiony jak najbardziej, tak, żeby był jak najbardziej wysunięty. Znaczy, jak tam ci się mulczuje?
Elegancko.
Nie no, fajne zestawy.
No. Znaczy właśnie na tej mapie to jest takie najlepsze, że te zestawy naprawdę są ładne, nie? To nie jest takie zestawy, a wybierzemy sobie losowo, kupimy co nam się w sklepie, tak o, co nam sklep proponuje, takie właśnie dobrane z najwyższą jakością. Ogólnie w realu też mam takiego kolegę, który jeździ takimi fendami, też otwiera tą szybę z przodu, nie? Nie pytaj, jak w żniwa on jedzie, no dusi się tym wszystkim, nie? A ten pył, jak jedziesz w żniwa przy odwozie, to jest masakra, nie?
No.
On tak chyba lubi, ale masakra.
Nie wiem, mi też się to podoba. Jak jadę polną, to tylko tu mam kurz.
Joko, wiesz, fendy mają, mówię, o przedniej szybie, nie? A nie o tylnej. To wszystko ci z przodu leci na mordę.
Jo. No też fakt.
No ale.
Ale przez tylną też dobrze daje, jak się ładnie leci.
No wiadomo, no. Ogólnie, dlaczego ten Fendt ma żółte cięgło z tyłu, widziałeś?
W sensie?
No jak masz, no zaczep, że trzymasz pług, dlaczego masz żółty ten zaczep, no cięgło, nie?
Ja.
To ciekawe. Żółte?
Nie wiem, nie wiem.
I co poprzeczniaczka mówisz, walisz? Jo, będzie wygodniej.
No, żeby tutaj później sobie zawracać elegancko.
Ja no mówię, to oreczki jeszcze troszkę będzie, ale... W kolejnym odcinku w sumie możemy zrobić orkę tego małego pola plus wapnowanie na wiosnę, nie? Albo tą zimą, zobaczymy jak to będzie. Bo na tym polu już orki nie będzie robił dwójkę, najwyżej poza odcinkiem to porałem dwójkę. Lub z panem pomocnikiem, pracownikiem. Może trzeba go Zetera opuścić, potem trzeba trochę coś tam pogarniać, to zobaczymy. A pracownikowi będzie wolno ten dół dać do ręki, to co ty teraz robisz, nie? On to chyba ogarnie wtedy. Najwyżej ty będziesz orał Fena, a pracownikowi damy tą piątkę Unii, nie?
No spoko, spoko.
Boże, takie szerokie te opony, że to nawet w bruzdę, by całą bruzdę ten Fen w realu rozwalił.
No człowieku.
Chłopie. Powiem tak, czy pług jest za mały? No wygląda za mały, ale no pod górę właśnie na godzinę idzie. No i raczej większy pług, nie wiem czy by to by wyglądało. Może wyglądało, ale no.
Wiesz co? Można byłoby szóstkę do niego.
No szóstka tak. Szóstka pasowała w sumie. No zobaczymy. Na razie tak mamy dwa pługi, na trzy pługi nie jedziemy reali, bo to bez sensu jest. Najwyżej właśnie tego, może do tego Rabę 7 Korpus dokupi, no ale zobaczymy. No to też takie pierwsze testy Fenda w ogóle u naszym gospodarstwie.
Docieranie.
Najbardziej będzie zrobiony test przy tym rozsiewaczu, to mnie najbardziej ciekawi jak to będzie szło, nie? Jest normalnie tego tak ciekawe, że to szok. O Jezus, <laughs> nie puściłem pługa.
Jest. Człowieku, nie rób wstydu.
Jo. Nie no, fajnie w środku ładnie wykonany, naprawdę dobry mod, nie? Tak powiem szczerze.
Kurde, chyba dzisiejszy odcinek mamy w sumie jeszcze godzinę czasu, może ten odcinek jeszcze dzisiaj nagramy, nim poogarniamy trochę tej orki, jakieś tam maszyny pozwozimy, bo trzeba robić porządki z tymi maszynami. Najwyżej się przewinie do tego.
Może da radę.
Da radę. Ogólnie teraz chyba ten GPS źle ustawiony, bo kurde, chcę go wyrównać, bo... O, tak będzie dobrze teraz. Bo wtedy robiłem za dużą nakładkę. Ej, patrzcie tego zoranego jest tylko jednym pługiem, spoko to idzie.
No, nawet fajnie.
Tak nie chcieliśmy orać.
Ale powiem ci, z tym mulcherem mógłby iść trochę jeszcze szybciej. Tak do 15 na godzinę.
No ale w realu też byś nie jechał z mulcherem szybciej. Ile oryginalne mulchery mają? Chyba też mają tylko 12 mi się wydaje, nie mają chyba więcej. Ale zerknę, mulcher. Oryginalny ma 12 też. Nie ma chyba 15, tak mi się wydaje. Wiesz, jaki mulcher miałby 15? Ten, który, wiesz, taki jak są wały, no, który nie jest na wałku, to jo, bo to wtedy im większa prędkość, tym lepiej rozwala resztki, nie?
Ten, co się ciąga.
Kurde, jednak ten GPS był dobry, jednak przez to, że ta tekstura jest taka denerwująca. Dobra, włączę tak jak było. Ale tekstura mało się rozróżnia. Dobrze, że ten pług daje jakieś te. I o, tam będzie okej. Kurde. Musiałem, bo omijaka robię, no nie wiem. No nie wiem, no ale jest jak jest.
Jezu, jaki lok!
A ja tylko pół przestawiłem.
Ja nie mogę, człowieku. Już drugi raz próbuję w ślad wjechać i nie mogę.
Mówi, że <laughs> Nie no, GPS chyba nie obciąża, nie?
Nie, nie, nie. To po prostu tak coś.
No to bywa równie. No naprawdę ten szok, już po tą górkę dojeżdżamy z tą orką. Nie, jednak małego jaka zrobiłem. Faktycznie mi się ten GPS źle zrobił. Dobra, potem go poprawimy. Kurde, masakra. Bo chyba sam może ruszyłem myszką już tego sterowania tego pługu i właśnie się przesunął ten pług, nie? Bo on ma to ramię jakby wydłużone. Zawsze mogliśmy kupić mulcher tylko 3-metrowy, też by było fajnie.
A tak.
A tam pierdolisz pan mówisz?
O Jezu, jak tam... Jak ty dajesz z tym pędem, człowiekiem, tylko podskakuje.
Chłopie, to jest test polowy. No nie ma, że nie idzie.
A nie, jednak w sumie ten Fendt jest ten, że ten pług jest sterowany, to jest w sumie fajnie, bo ten Fendt tak wystaje za koło i możemy tym pługiem sobie, wiesz, tak posterować to, żeby on za koło zarzucał. Ej, to akurat ten pług do tego Fendta to jest sam raz, nie? O to widzę, coś tam chłopie dajesz, tam chyba widzę, że będzie chyba się wchowanego w drzewach, mi się wydaje. O Boże, tam chyba trzeba będzie zaspawać zaczep w tym nowy. O, rozjechać pana? Nie, no nie rozjadę pana.
Jezu, jak mnie już wkurza to mulczowanie.
<laughs> Dopiero co zrobiliśmy przejazdy. Nie no, potem spoko, poza odcinkiem będziesz orał. Nawet że ja będę mulczował, bo pan pracownik. W sumie pracownik na tym prostym kawałku na dole ogarnie już raczej. Czy powinien? Bo on też ma trochę gorszy iloraz inteligencji.
Nie no, bo to mnie po prostu już, nie wiem, takie ciśnienie wytworzyło, że po prostu nie.
Kupię tego głębosza, co ma zapotrzebowanie 500 koni, będzie fajnie. Pana
Nie, tutaj tego Bednara wielkiego musimy wziąć.
Właśnie o nim mówię. On ma zapotrzebowanie 500 kuca. Nie byłoby źle, drogi kolego. No co jest, co się nie opuszczasz? Focha masz.
No kurde.
Oj, coś to mulczowanie, no nie dla ciebie. To ja poza odcinkiem będę ja mulczował. Chyba słyszałem, że za chwilę kupuję mulcher zawieszany. <laughs>
Ta.
Ja też jeszcze tak złe przejazdy sobie walniemy i będziemy kończyć odcinek. Bo trochę tego pola zrobiliśmy w odcinku, ej. Pół pola?
No na pewno.
No to pole dość duże jest, też nie ma co ukrywać. Ale teraz oramy najdłuższy kawałek, a na dole będzie taki już mniejszy do orania, to też już będzie się to inaczej potem, to będzie szybciej schodziło, nie? Mówię, za chwilę to sobie drugi pług zaprosimy i będziemy tutaj w trójkę ogarniać to pole razem z panem pracownikiem. No i wyżej ja będę mulczował, a Kuba będzie z pracownikiem orał, bo ja pomulczuję to dookoła, jakoś to powyrabiam. Kuba zgaduje, że będzie orał fendem. <laughs>
Jak miło.
Nie wiem, pod pługa bierzemy Zetora, czy co bierzemy pod pługa?
Wiesz co, może lepiej case'a.
Ja, może być i case.
A Case coś robi teraz, czy Case jest wolny? Ej, Case wolny, teraz ma odpoczynek, niemożliwe. Ej, Case pierwszy raz, drugi odcinek z rzędu Case bez nic nie robi, niemożliwe. Chyba Case wieczny odpoczynek mi się wydaje teraz ma.
Jo. Za to później będzie robił.
I ona wiosna sama. W ogóle, ej, mamy silnik do kukurydzy? A mamy ten długi, aha.
Mamy ten duży.
Jo.
Taki dowolony konkret.
No, ten ruski jest. On do Ursusa albo do Zetora. No właśnie jak on ma, o fajnie, nawet nawóz ma, to spoko. Myślałem, że nawozu nie ma. Dlaczego się boję, żeby ten silnik po tych górkach nie poskakiwał? Bo on jest, nie wiem, ciekawe jak on jest zrobiony, czy on jest po prostu zrobiony taki ruchomy, czy on jest, wiesz, taki sztywny, nie? To jest pytanie, na które my nie znamy odpowiedzi.
Myślę, że on jest mniej więcej coś takiego jak te, co do zboża.
A, to nieźle. Dobra, mordy, mam nadzieję, kolejny odcineczek. Trzymajcie się, na razie, cześć.
Na razie.